Dzień dobry Państwu. Lata temu Włodzimierz Ilicz Lenin ukuł taką oto myśl, że kino jest najważniejszą ze sztuk. Po najnowszych odkryciach telewizji publicznej można sądzić, że politycy Platformy nieco tę myśl zmodyfikowali i stwierdzili, że internet jest najważniejszą ze sztuk, bo no, ich wpływ na znany portal Sok z Buraka wydaje się być jednoznaczny. Jednoznacznie wiadomo już, że znany mecenas Roman Giertych nie dość, że miał wpływ na treści płynące z tego soku, z tego portalu, że był właśnie głównym, trzymał sokowirówkę, to jeszcze regularnie finansował tenże portal. Ktoś mógłby się spytać, a co to takiego wielkiego, jakiś tam portal, no tylko spójrzmy na zasięgi tego portalu. Ten portal, jak twierdzi sam pan Kozak Zagozda, generował zasięgi rzędu 5-7 milionów odsłon, no więc to jest więcej niż wszystkie telewizje informacyjne razem wzięte. Dodatkowo to jest tak, że no, słowo wylatuje wróblem, a wraca wołem, tak? Znaczy ten portal inicjował pewne akcje, wiemy już o tym, no, które zataczały czasami bardzo szerokie kręgi i wracały do nas na przykład w postaci zupełnie idiotycznych, kłamliwych publikacji płynących do nas z zachodnich publikatorów. Ktoś mówi, no ale przecież to jest portal satyryczny, tam rzeczywiście są również treści satyryczne, o guście to się nie będziemy dyskutować, natomiast no, co jest takiego śmiesznego i satyrycznego w podaniu informacji, że kobieta, posłanka kiedyś zrobiła aborcję. Oczywiście to jest kłamstwo, nie było takiej sytuacji, no ale to nie ma nic wspólnego z żadną satyrą, to jest po prostu sianie nienawiści. To jest broń, którą się posługuje Platforma od dawna, kiedyś w takiej roli wyciskacza soku z buraku, a pamiętamy pana Janusza Palikota. Potem politycy Platformy troszeczkę zaczęli woleć właśnie cudzymi rękami posługiwać się tą bronią, no bo to też jeżeli poseł coś takiego powie, poseł, polityk, no to łatwo go wezwać przed sąd, łatwo zweryfikować jego słowa, a tutaj no, był taki problem, że no właśnie nie bardzo wiadomo było, kogo pozwać. Teraz już wiadomo. Teraz wiadomo jest, że To Platforma Obywatelska winna jest tej toksynie, która od wielu lat trawi polskie życie publiczne. Toksynie dyskusji o niczym, bo to jest metoda publikowania takich głupot, to jest metoda na odwrócenie uwagi publicznej od faktycznego przedmiotu sporu, pola wyboru. Spierajmy się, to jest demokracja, no, ale o rzeczy rzeczywiste i ważne. No i ja myślę, że pora już powiedzieć dosyć. Wszyscy powinniśmy powiedzieć dosyć, niezależnie od tego, jakiej partii politycznej sympatyzujemy, bo trzeba wymagać od polityków, że mają się zajmować troską o dobro wspólne. To jest takie magiczne pojęcie. Dobrem wspólnym nie jest dobro Platformy Obywatelskiej, nie jest dobro jej wyborców, a zwłaszcza jej liderów, tutaj z naciskiem, zwłaszcza takim dobrem publicznym nie jest dobro mecenasa Romana Giertycha. Wymagajmy od polityków.